Odbywa się w salonie samochodowym, gdzie firma wypuszcza nowy model samochodu osobowego, e, do którego e, firma, która wygrała przetarg na dostarczenie im rur wydechowych, nie jest w stanie się wywiązać z e, oferty e, i e, pojawia się druga firma, która przedstawia swoją ofertę na dostarczenie rur wydechowych w tym terminie, w którym potrzebują akurat.
O.
Co ja teraz zrobię? Te rury nie dojdą, klienci załamani. Wszystko załatwione. Kurde, skąd ja teraz wezmę te rury?
Dzień dobry panu.
Anioł stróż.
Dzień dobry.
Diabeł stróż.
Nazywam się Stefan Tłumik z firmy Pucuś
Adwokat diabła.
Bardzo mi miło.
i mogę panu zaoferować te czterdzieści tysięcy tłumików.
Naprawdę?
Naprawdę. Nawet lepszy.
Bardzo chętnie. Tak?
Wygraweruję panu na nich markę pana samochodu Polonez dwa tysiące dziesięć. Wszystko będzie.
Ale w terminie się wyrobimy.
A chce pan wszystko naraz czy ratami wszystko?
Tak, no niestety mamy pełno zamówień, musimy wyrobić się z tą produkcją aut. No i no wie pan sam, jaka jest sytuacja.
czterdzieści tysięcy naraz, czy dwadzieścia na początek i potem dosyłamy w miarę potrzeb?
Tak, no firma... Nie no, czterdzieści tysięcy naraz, bo firma, która nam to za zapewnia, niestety no nie wyrobiła się z kontraktu.
Dobra. Dobra. Nie wiem, słyszałem.
A, to rozumiem, czemu pan tutaj jest.
Dlatego tu jestem, no. To porozmawiamy teraz na temat ceny.
No tak.
Tego co słyszałem, to dwieście pięćdziesiąt pan płaci, nie?
No tak, dwieście pięćdziesiąt od tłumika przy czterdziestu tysiącach to jest chyba korzystna cena, prawda?
No. Termin zapłaty jaki?
No termin zapłaty mniej więcej miesiąc, nie mamy jakichś takich problemów finansowych.
Dobra, cztery stówy, dwa tygodnie i podpisujemy umowę. Co pan na to?
Ale czemu czterysta?
No ponieważ nasze tłumiki są lepsze, będzie tutaj miał wygrawerowane logo.
No ale tłumik jest taki sam, no przecież taka różnica cenowa, skąd to się bierze, proszę pana?
Wszystko naraz. Ale proszę pomyśleć na temat koszta post- kosztów postojowego.
No ja rozumiem, ja rozumiem, że...
Wszystko czeka, materiał się niszczy, pracownicy już są wynajęci.
Ja rozumiem, że pan... Ja rozumiem, pan musi zatrudnić dodatkową ekipę, żeby doprodukować to.
Muszę.
No ale czterysta złotych, no to jest trochę za dużo od tłumika, no.
Kredyt hipoteczny spłacam, przykro mi.
No możemy się... trzysta, trzysta mogę dać, to jest... Naprawdę, no trzysta to jest korzystna oferta dla pana, ja wiem, wiem jakie są ceny.
Proszę pana, trzysta to może być osiemdziesiąt, jak pan będzie płacił gotówką.
trzysta osiemdziesiąt? Nie no, trzysta pięćdziesiąt.
Jeszcze zapłacę gotówką, no przykro mi. Nie ma innej.
I dwa tygodnie, dwa tygodnie, naprawdę.
Ja, i jeszcze dwa tygodnie? Tak? Dobrze rozumiem?
No, powinniśmy się wyrobić, no.
To wypłać.
Naprawdę, zapłacimy. Ale no trzysta pięćdziesiąt więcej nie mogę, no. Rozumie pan, no ja będę stratny.
Nie rozumiem. Ale stać pan na to, tylko tłumik, resztę pan ma, pieniądze pan znalazł, nie?
No, no wie pan co.
Wiem co.
Ech, no chyba będę musiał się zgodzić na te czterysta złotych. Ale wtedy miesiąc płatności.
Ma pan ciągle, może pan zapłacić te trzysta osiemdziesiąt jako ten.
No nie, od ręki nie da rady. Niestety. Ale
Bardzo miło się z panem handluje.
z panem również. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu bardzo.
Mhm. Okej, dziękujemy.